Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale i opowiem Ci, dlaczego zaczynam najpierw pracę od brzucha. No więc dzisiaj prowadziłem praktyki dla chłopaków, którzy chcieli czegoś się ode mnie nauczyć. No i dzisiaj obejmował temat generalnie pracę z kończyną górną, z różnymi urazami barku, czy właśnie takimi bólami przewlekłymi. No i u jednego i u drugiego chłopaka zauważyliśmy, że pojawił się problem z pracą brzucha. I ona nam, kolokwialnie mówiąc, pieprzyła pracę kończyny górnej w różnych ćwiczeniach. No i odpowiadając na pytanie, dlaczego ja w większości przypadków rozpoczynam pracę od mięśni brzucha, nawet jeżeli problem dotyczy na przykład biodra, kolana, obręczy górnej czy też karku. No więc opowiem może o trzech przypadkach, tak żebyśmy to dobrze zrozumieli i potrafili dopasować do konkretnej sytuacji. Wyobraźmy sobie teraz sytuację. Mamy człowieka, który na przykład cierpi na ból odcinka lędźwiowego. No i oczywiście, jako że wiemy, iż ten ból odcinka lędźwiowego jest takim zjawiskiem, można by powiedzieć, biopsychospołecznym, czyli oczywiście raz ta struktura, raz te mięśnie, tak, raz mamy rzeczywiście jakieś zwyrodnienia, które mogą powodować ból, choć umówmy się, jest to raczej rzadkość, a nawet jeśli jest, to nie pracujemy z samym zwyrodnieniem czy zmianami takimi zwyrodnieniowymi, tylko właśnie z układem mięśniowym. <clears throat> Natomiast może to być również stres, może to być kwestia również odżywiania, snu itd., itd. Na część z tych rzeczy niestety nie jesteśmy w stanie wpłynąć bezpośrednio jako specjaliści, natomiast rzeczywiście na pracę z tą strukturą, z mięśniami możemy pracować i mamy na to dosyć duży wpływ. No więc załóżmy sobie, że mamy taką sytuację osoby z low back pain. No i teraz sprawdzamy sobie po pierwsze, co to może powodować, czyli musimy jakby dokonać jakiejś tam trafnej diagnozy. Natomiast co się będzie działo, kiedy na przykład mięśnie brzucha, czyli cały ten cylinder brzuszny nie będzie działał prawidłowo i wejdziemy sobie w ćwiczenia. No więc mamy na przykład człowieka i wiemy, że na przykład ból może wynikać z tego, że bezpośrednio same mięśnie brzucha nie pracują ok. Co w takiej sytuacji? No to taki bardzo prosty, myślę, scenariusz, który sobie wykorzystamy na potrzeby tego nagrania. Będziemy tutaj mieli nadaktywne prawdopodobnie mięśnie na przykład okolicy kręgosłupa, tak? No i dobra, no więc żeby wyrównać ten dysbalans, musimy zapracować brzuchem. I bardzo często mówi się o napinaniu brzucha, tak? I przy ćwiczeniach często możemy spotkać to, że trenerzy mówią napnij brzuch. Ale co to właściwie jest to napięcie brzucha?
Czy to wystarczy, że napniemy sam ten prosty poprzez takie spięcie brzucha, poprzez taki brzuszek? No, okazuje się, że nie do końca, a bardzo często te osoby nie są w stanie wykorzystać brzucha później w ćwiczeniach. No więc zrobią nawet ten brzuszek, który jest, jakby pomijając fakt, czy jest ok, czy nie jest ok, zrobią sobie brzuszek i fajnie, ale on nie ma transferu na dalsze ćwiczenia, na dalszą część tego, jak ten człowiek sobie funkcjonuje. No więc musimy dokonać pewnej korekcji, edukacji, jak ten brzuch powinniśmy napinać, co z nim robić, tak żeby to umieścić dalej. No i pójdźmy sobie znowu krok do przodu. Czyli załóżmy, że tą samą osobę bolą właśnie plecy, ale zauważyliśmy, że właśnie na przykład pośladek, mięśnie kulszowo-goleniowe są totalnie osłabione. No i okej, i zaczynamy wtedy wprowadzać na przykład takie ćwiczenia jak glute bridge, jak hip thrust, jak martwy ciąg i tak dalej, i tak dalej. Ale ta osoba mówi cały czas, że cholera, cały czas zamiast na przykład męczyć się właśnie pośladki, grupa kulszowo-goleniowa, no to się męczą tam prostowniki w odcinku lędźwiowym. No to można powiedzieć, no to napnij mocniej tyłek, no to napnij mocniej kulszowo-goleniowe. Tylko pytanie, czy taka osoba początkująca potrafi. To jest moje pytanie A, które się pojawia. Ale pytanie B, jak w takim razie, bo to, co się często pojawia, to właśnie ruch wykonywany z odcinka lędźwiowego. Dlaczego? Dlatego, że nie mamy odpowiedniej pracy mięśni brzucha, że ten człowiek nie potrafi ich napiąć. No i wtedy ćwiczenia teoretycznie dobre, takie jak właśnie glute bridge, hip thrust, martwy ciąg, niestety, no nie chcę powiedzieć, że będą niekorzystne, natomiast nie będą one tak skuteczne, jakbyśmy chcieli, a ten człowiek nadal może odczuwać jakiś dyskomfort i przy ćwiczeniach, i po. No więc po pierwsze przedłużamy ten proces powrotu do zdrowia, po drugie jakby no nie dajemy pełnych możliwości temu człowiekowi, które mógłby wykorzystać. A kiedy nauczymy tej pracy brzucha i biodra, no to człowiek zaczyna sobie korzystać rzeczywiście z tego biodra i nie leci na, że tak powiem, w cudzysłowie po chrześcijańsku, z krzyża, tak? Dlatego w tym kontekście jest to istotne. No przecież podobna sytuacja będzie, kiedy mamy osobę z bólem kolana i właśnie kłopot też będzie natury taki, że nie będziemy w stanie wykonać danego ćwiczenia, jakim będzie na przykład martwy ciąg. No bo znowu, nawet kiedy będziemy chcieli poprowadzić, ustawić w cudzysłowie neutralnie ten kręgosłup, tak, czy w jakikolwiek sposób zapracować ustawieniem miednicy, no to nie do końca ten człowiek może to potrafić, dlatego że brzuch nie będzie potrafił zawiadywać tym ruchem. Ok? Więc dlatego uważam, że jest to kluczowe. Odnosząc to do na przykład pracy z kończyną górną, tak jak dzisiaj było u chłopaków. Teoretycznie na przykład mieliśmy u nich zakres ruchu, mieliśmy siłę taką czysto mięśniową w wielu, naprawdę jakby konie, Natomiast no, jakby ten sam ruch jakościowo był średni. Z perspektywy tego, że przy takich ćwiczeniach jak na przykład wyciskanie nad głowę, podciąganie, wchodzenie na przykład w rotację zewnętrzną stawu ramiennego, tam cały czas mieliśmy kompensację z kręgosłupa. Mieliśmy albo za duży wyprost, albo wręcz za duże zgięcie w tym kręgosłupie piersiowym. Dlaczego? No właśnie przez to, że spoko potrafili zrobić chłopaki plank, ale już żeby przenieść to, przetransferować w inne ćwiczenia, nie do końca. No i co to może powodować? Po pierwsze, jeżeli mówimy o takim człowieku, nazwijmy to przeciętnym, który sobie raz na tydzień pójdzie i pomacha hantelkami, okej, prawdopodobnie może nic się nie dziać, tak? Nawet jeżeli nie utrzymamy tych mięśni brzucha, bo umówmy się, u takiej osoby lepiej, że zrobi cokolwiek, niż że zrobi perfekcyjnie. Ale jeżeli mamy na przykład człowieka, który chce trenować regularnie, uczy się trenować i cały czas nam kompensuje na przykład wyciśnięcie nad głowę wyprostem w odcinku piersiowym, no to w końcu ten odcinek piersiowy się zacznie odzywać. Jeżeli mamy z kolei osobę, którą coś boli, no to w tych wszystkich ruchach, gdzie znowu zrobimy sobie plank i będzie spoko, ale przy innych ćwiczeniach, kiedy ten człowiek nie zastosuje tego transferu do innych ćwiczeń, będziemy mieli tą samą sytuację, no to ból będzie powracał pomimo tych dobrych teoretycznie ćwiczeń, które sobie wprowadzimy na przykład na brzuch. Z tej perspektywy jest to bardzo istotne. Ja też w kolejnym nagraniu, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, które się pojawi, będę pokazywał, jak tego napięcia brzucha uczyć, jak przetransferować do innych pozycji, do innych ćwiczeń, co zrobić tak, żeby to miało ręce i nogi. Natomiast rzeczywiście tym nagraniem chciałem zwrócić uwagę na to, jak jest to istotne, gdzie to może się manifestować i przede wszystkim, że chciałem przekazać to, że nie należy podchodzić do tego tematu tak po macoszemu, że jest brzuch, to go napnij i tyle, tak? Bo ten człowiek często nie wie, jak napiąć ten brzuch. Tak samo praca jest niezwykle istotna, kiedy na przykład mamy sytuacje, w których pojawia się na przykład nietrzymanie moczu lub problemy z oddechem, lub kiedy mamy osobę, która na przykład choruje na różne alergie oddechowe lub na przykład jakieś ma problemy natury takiej astmatycznej. To ta praca brzucha też będzie zupełnie inaczej wyglądała I będziemy taką osobę jedną musieli nauczyć czegoś innego, a tą, która ma na przykład problem z dnem miednicy, znowu czegoś innego. No i znowu jest to niezwykle istotne w przypadku pracy na przykład z kobietami przed ciążą, po ciąży, żeby ta praca mięśni brzucha była po pierwsze wyedukowana, dlatego że też po porodzie będzie wtedy łatwiej do tego jakby do tej pracy mięśniowej wrócić. No i tak samo istnieje mniejsze ryzyko, że wtedy te komplikacje pod tytułem bóle pleców, czy jakieś powikłania pod tytułem nietrzymanie moczu będzie się pojawiało, a umówmy się, że komfort takiego człowieka, który kolokwialnie mówiąc nie leje pod siebie, czy nie bolą takie kobiety plecy, no będzie ogromny. I tutaj myślę coś, co taki case też, o którym wspomnę, nawet w tym temacie, że miałem klientkę, która kiedyś stwierdziła już jakby, że to normalne, no bo od zawsze tak miała. Oddawała mocz tam około 20 razy dziennie. Natomiast po przepracowaniu zarówno przez fizjoterapeutę uroginekologicznego, jak i przez pracę z napięciem brzucha, mięśni dna miednicy i skorygowaniu tego, no ta ilość oddawania moczu w ciągu doby zmniejszyła się do 5-8. No więc jest to różnica ogromna. Tu przy okazji było to dosyć mocno skorelowane z bólem odcinka lędźwiowego. Natomiast jakby pomijając już sam ból, sam komfort funkcjonowania w takim życiu codziennym tej pani, no ta poprawa była znaczna. Dlatego jeszcze raz zwracajmy uwagę na brzuch. Zaczynajmy od brzucha, dlatego że ten brzuch stanowi pewien, takie trochę wyświechtane słowo, natomiast użyję go, bo myślę, że dobrze to obrazuje. Jest to pewien core, pewien trzon, a my poruszamy sobie kończynami w stosunku do niego. Więc jeżeli nie będziemy potrafili utrzymać jego pracy, no to ciężko będzie odpowiednio zapracować kończyną. Nie zawsze jest potrzeba, bo czasami ktoś, choć zdarza się to rzadko, ma idealny można powiedzieć, zachowaną pracę tego brzucha, bo to nie jest tak, że każdy ma ją złą, nawet super, gdyby każdy miał ją super. Niestety to się rzadko zdarza i trzeba dokonać tu pewnych korekcji. Natomiast też nie warto się, brzydko mówiąc, spuszczać nad tym przez tydzień pracy. To zazwyczaj można zamknąć na jednych zajęciach, zarówno tą edukację, jak i transfer do reszty ćwiczeń. Natomiast musimy wiedzieć, jak to zrobić i to pokażę Ci w najbliższym nagraniu, które Mam nadzieję, że pojawi się już niebawem. Dziękuję Ci za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Pamiętaj, jeżeli Ci się to podobało, zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę, a jeżeli chcesz być na bieżąco, to zapraszam Cię na stronę, która też jest podlinkowana z materiałami, których tu nie będzie i nie będzie też na social mediach i będzie tylko na newsletterze. Więc jeżeli chcesz wiedzieć więcej, chcesz mieć informacje ekstra, to zapisz się do newslettera. Dzięki Ci jeszcze raz za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam Cię. Cześć.